Dzisiaj testowo e, nagranie takie raczej z dosyć e, nietypowej pozycji, bym mógł powiedzieć. E, mianowicie no, z pozycji kierowcy, tak, raczej już znana metoda nagrywania. E, natomiast e, jeśli chodzi o mój kanał, no to jeszcze się chyba nie trafiło. E, postanowiłem się zaopatrzyć. E, na razie wszystko nagrywam telefonem, a nie GoPro. E, możecie być zaskoczeni, może gdzieś tu w lusterku będzie widać po prostu, jak ja wyglądam z tym narzędziem na czole. Raczej jak ktoś jedzie z naprzeciwka, to sobie pomyśli, no debil, no co on założył na głowę. Natomiast jakby mało mnie to interesuje, chodzi o to, żeby jakość nagrania była spoko. E, dlatego też e, mam nadzieję, że dobrze ustawiłem kamerę, że tu pozycja jest e, prawidłowa. Mam nadzieję, że mi telefon nie spadnie z głowy, e, <laughs> bo to mogło trochę śmiesznie wyglądać, tym bardziej na autostradzie. Natomiast e, natomiast co? E, no zobaczymy po prostu, jak się będzie jechało, jak się będzie nagrywało. Jeżeli forma Wam się spodoba, to na pewno będziemy kontynuować. Raczej takie filmiki wyjazdowe, a obecnie jadę do Kingi, którą już może kiedyś poznaliście na moim kanale, może też nie. Myślę, że przy okazji nagrywania golfa gdzieś się tam wcięła w kadr. Teraz będzie robić jako moja, cholerne światło, jako moja asystentka do nagrań. Wybaczcie, że na razie mam trochę przysłonię, ale po prostu nic nie widzę. A fajnie byłoby się nie rozbić, bo wtedy ani wy nie zobaczycie filmu, ani ja już się nigdy w życiu nie przejadę. No i tak jak widzicie, pozbyłem się Golfa i dzisiaj trochę o tym pogadamy. Coś w stylu, dlaczego pozbyłem się Golfa, no i czy Audi to lepszy wybór niż właśnie Golf. No więc tak, jeżeli jesteście nowi, to pewnie nie kojarzycie mojego Golfika wspaniałego. Natomiast ja go kojarzę świetnie. <laughs> Zresztą filmy są na kanale. Natomiast co mógłbym powiedzieć? No ogólnie auto było super. Nie brało oleju, nie było żadnych poważnych usterek mechanicznych. Raczej to, co na filmie Wam powiedziałem, to raczej tu się można by było tylko tego czepiać. Natomiast no, jeżeli chodzi o, o to, czy Audi jest lepsze, czy to w ogóle był dobry wybór, bo Audi już przejechałem blisko, z tego co pamiętam, blisko trzy tysiące kilometrów, e, sorki, dwa, e, dwa, e, jeszcze mi się Żyd świeci od benzyny, no ale jakby jedziemy na gazie, bo oczywiście Audi również jest w gazie.
No więc jeśli chodzi o Audice, czy to był lepszy wybór? No myślę, że pod względem komfortu i z tego, jak to auto jeździ, zdecydowanie tak. Pod względem mechanicznym, no polemizowałbym z tego względu, że Audi ma nieco, nieco mankamentów, które raczej w codziennej takiej jeździe nie, nie sprawiają problemu, ale raczej tak portfelowo, czy, czy po prostu tak dla samego siebie, to fakt, trochę, trochę generuje to problemów. Natomiast co mógłbym, co mógłbym powiedzieć? No, o co mi dokładnie chodzi, to dowiecie się w nieco innym materiale. Audi też zobaczycie pod koniec filmu, raczej nagram taką wstawkę, to już jak będę u Kingi, to nagramy taką wstawkę, gdzie po prostu e, będę Wam opowiadał o typowych usterkach mojego egzemplarza e, i co się dokładnie z nim dzieje. Natomiast no tak na szybko, stukanie ze silnika, które jest dosyć uciążliwe, raczej nie wiem dokładnie co to jest, już jeździ to auto cztery lata z tym stukaniem, więc przypuszczam, że taka specyfika akurat tego silnika. No możliwe, że gdzieś już się któreś elementy zużywają, typu panewki i tak dalej, natomiast dokładnie ciężko mi powiedzieć. Golf też klekotał, akurat w Golfie wiedziałem, co jest problemem, bo to były hydropopychacze i Golf klekotał tylko na zimnym silniku. Audi jakby klekocze cały czas, lecz, lecz dzieje się to tak między tysiąc osiemset a dwa tysiące osiemset obrotów. Dobra, wszyscy nam zjeżdżają, więc myślę, że damy radę. No i co? No i jeśli chodzi o właśnie tą usterkę, no to jeszcze dokładnie nie wiem, co to jest za stukot z tego silnika, natomiast no wiem, że raczej nie będę tego robić. Nie jest to żadna usterka, nie będę niczego zatajał. Da się tym autem jeździć, cztery lata tak jeździ, więc cóż, jeżeli zarżnę silnik, to po prostu go zarżnę i najwyżej wymienię na inny, no trudno. Bierze olej, ale raczej nie jakoś litrami, że muszę dolewać litr na tysiąc, no ale tam z trzysta mililitrów, czterysta muszę wlać na jakieś tysiąc pięćset kilometrów. Ponoć się mieści to w granicy Volkswagena, nie wiem, biorąc pod uwagę dzisiejsze silniki T S I, no oczywiście tu nie ma silnika T S I, bo to jest zwykły jeden sześć sto dwa konie, czy sto jeden, już nie pamiętam, no ale na, na pewno powyżej setki, więc biorąc pod uwagę to, no to z pewnością to auto No mieści się w tych granicach waga, tak? No te, te, te silniki T S I, e, z tego co mówiłem, no to u nich to jest norma, że biorą tysiąc, na tysiąc kilometrów litr oleju. E, no natomiast tutaj, no mówię, dolałem po tysiącu pięciuset, e, po tysiącu pięciuset kilometrów jakieś, tak jak mówię, koło czterystu mililitrów, więc no troszeczkę weszło. Natomiast, no tak jak mówię, mieści się to w granicach. Możliwe, że Audi, że Audi będzie za jakiś czas sprzedane, raczej nie planuję jeździć tym autem dłużej niż rok. No ale zobaczymy, czas pokaże. Wszystko wyjdzie w tak zwanym praniu. No, auto na razie jeździ świetnie, rewelacyjnie, oprócz problemów z odkręceniem prawego przedniego koła, to większych kłopotów z nią nie miałem. Co mógłbym jeszcze powiedzieć? No, e, tak to mechanicznie jeździ super. Jeździ dużo lepiej od Golfa, jest cisza w środku. E, no i na pewno komfort również jest dużo, dużo lepszy. To bez porównania. No, Golf był nieco sztywniejszy, nieco, nieco taki bardziej, e, bym powiedział, e, no taki, no klasę niżej, to można by powiedzieć, chociaż ja też nie mówię, że akurat moja czwórka to jest w ogóle klasa. No i tak, jak widzieliście, materiał przerwało nagle. Nie wiedziałem, że ten telefon ma możliwość nagrywania w cztery K w szerokim kącie tylko do, <laughs> tylko do kilku minut. E, dlatego materiał urwało, urwało tak nagle. Oczywiście to, co mówiłem później, to dopowiem Wam w reszcie materiału. Jak już będę na miejscu u Kingi. E, ja już zjechałem z autostrady, jak widzicie, jestem tutaj na zjeździe. E, I jadę z powrotem, znaczy jadę dalej do Kingi, jak będę na miejscu, e, nagramy coś więcej, coś dalej. Także do zobaczenia za chwilę. Cześć! No jak zwykle pogoda mnie nie rozpieszcza, jeżeli chodzi o nagrywanie. Zresztą zawsze miałem takie szczęście co do moich nagrań po wielkich powrotach. Natomiast za kamerą oczywiście już Kinga, jestem na miejscu. Materiał mi się urwał w grubej połowie, albo nawet jeszcze przed połową, kiedy skończyłem. Natomiast tak naprawdę, cóż, auto z zewnątrz wygląda w sposób następujący. Raczej nikogo nie zdziwi to, jak ten samochód, jak ten samochód wygląda. Wygląda e, jak każda standardowa A cztery. Zresztą e, jakichś większych wad i defektów nie ma. E, także zaraz wezmę od Kingi kamerę i po prostu spróbuję Wam dookoła obejść to auto. E, nieco jeszcze poopowiadamy w środku, bo niestety, ale jak widzicie, jestem e, już powoli przemokam. Auto jest całe mokre, bo pada. E, musiałem jeszcze przejechać po niezłych wertepach, żeby po prostu nagrać dla Was ten film, bo specjalnie pojechaliśmy kawałek dalej, żeby cokolwiek, jakiekolwiek ujęcie zrobić do tego materiału.
Myślę, że samochód sam w sobie, cóż, czy wygląda ładnie, czy nie, kwestia indywidualna. Myślę, że A cztery jak na swoje dwadzieścia dwa lata, e, sorki, dwadzieścia jeden, z tego co pamiętam ma, e, to zestarzała się całkiem nieźle. E, wygląda do tej pory w miarę, w miarę świeżo, już wiadomo, już nie tak jak nowe, luksusowe auta. E, no i cóż, zapraszam Was do środka, jeszcze dookoła oblecę Wam samochód e, i cóż, będziecie mogli e, podziwiać to auto z zewnątrz, e, a resztę dopowiem oczywiście no, od środka, bo jak widzicie jest mocno średnio. Dobra, no to tak, Audi wygląda w sposób następujący. Taki szybki oblot, bo każde auto to zna, każdy widział i każdy słyszał. E, Obecnie na stalóweczkach, oponach zimowych e, założone są kołpaki. No i cóż, no, pojazd prezentuje się no, w ten sposób. E, Silnik, jak zresztą widać z tyłu na klapie jeden sześć, no nie umyta, no ale to już specyfika, e, specyfika tej pory roku w naszym pięknym, cebulowym kraju. E, No i cóż, wsiadamy do środka i postaram Wam się nieco jeszcze opowiedzieć z samego wnętrza mojej A cztery. No, także jeżeli chodzi o Audi, to myślę, że to, co chciałem powiedzieć w pierwszym materiale, to myślę, że już powiedziałem. Natomiast resztę, jeżeli chodzi o typowe usterki mojego egzemplarza, no to oczywiście dopowiem Wam już w innym materiale. Niestety miało się to odbyć jeszcze dzisiaj, no ale jak widzicie, pogoda no jest jaka jest, więc e, ciężko będzie cokolwiek nagrać e, z typowych usterek mojego egzemplarza. Nie mówię wszystkich, bo zaraz znowu się znajdzie grono, tak jak w przypadku filmów o Astrze, że nie no, to jesteś tępy, a moja Astra to w ogóle jeździ i się nigdy nic z niej nie zepsuło. Nigdy w życiu oleju nie musiałem wymienić, przecież Astra jest taki samochód, że się nawet oleju nie wymienia. No, zdarzały się takie wypowiedzi. E, natomiast e, cóż, w tym momencie oczywiście wracamy już do domu. Ja się zabieram za montaż tego filmu, więc jeżeli taka forma materiału Wam się podoba, nie ukrywam, że dla mnie również jest wygodniejsza. Zresztą taką również zgodę wyraziliście w komentarzach pod filmem, że Wy chcecie oglądać tego typu materiały. To oczywiście będzie ich więcej. Także tutaj lecimy jeszcze z tego, co mi Kinga pokazuje, prosto, tak?
No.
Mm, dobra. To zaczekamy, bo jedzie sobie.
Sama praca silnika jest fajna. To, co mnie urzekło w tym samochodzie, nie wiem, co tu się zadziało. Oczywiście wydech jest w stu procentach seryjny, sprawny, nie ma dziur, e, więc e, jakby specyfika tego pojazdu, tego silnika i jego kultura pracy, no nie wiem, dla innych to jest bezsensowne buczenie, mi się podoba, tym bardziej, że nie jest to takie wkurzające, ordynarne buczenie e, na zewnątrz, tak jak pierdzą niektóre Civiki jeden cztery i udają sportowe jakieś e, uturbione badziewie. No, oczywiście z całym szacunkiem dla osób, które jeżdżą Hondami, Civicami, e, czy też innymi autami, e, bo to są również super auta. E, niebawem mam w planach nagrać dla Was coś z Passata B siedem. E, aktualnie jestem na etapie dogadywania się z kumplem, który takiego Passata posiada. Również w sedanie. Mega fajna opcja. E, po lekkim dzwonie, ale niedużym. E, no i cóż, e, jak się tylko dogadam, to oczywiście e, jak najbardziej e, będziemy takie nagrywanie podejmować. Później może jeszcze uda mi się nagrać dla Was Opla Signum, przy oczywiście uprzejmości innego mojego kolegi, którego już świetnie znacie z odcinka o golfie. No i myślę, że kanał się fajnie rozwinie. Możliwe, że gdzieś kiedyś po drodze będę nagrywał jeszcze inne auta. Mam jeszcze w planach nagrać ta, mojego taty Peugeota trzysta siedem. Nie wiem, czy zdążę, bo jest już coś w planach pozbycie się tego samochodu i kupienie czegoś nowego. No ale zobaczymy. Mam nadzieję, że mi się uda, tym bardziej, że Peugeotik jest po dwóch płukankach. Dwóch mam na myśli, dwóch za jednym zamachem. I o dziwo silnik się nie rozleciał, co mogliby niektórzy powiedzieć. E, czyli wow, jakieś w ogóle dziwne rzeczy straszne, że to już drugie auto po takim katowaniu, jakim jest płukanie, i się nie rozleciało. Także myślę, że płukanki na pewno nie zabijają silnika. E, oczywiście wybaczcie, że nie patrzę prosto w obiektyw, no ale jednak chciałbym się skupić też trochę na samej jeździe, bo jak dobrze wiecie, no dobrze by było jeszcze trafić do tego domu e, niż, niż na cmentarz, bo z tego co wiem, to jeszcze vlogów z cmentarza nikt nie nagrał. Może i by miało wzięcie, ale mogłoby być trochę ciężko. Nie wiem, to bardziej czy w zaświatach mają internet. E, no ale dobra, lecimy, pogoda się coraz bardziej psuje, e, więc idealna pora na ciepłą herbatę albo kawę e, i zjedzenie może czegoś, nie wiem, zobaczymy i na pewno montaż filmu. E, Także dojeżdżam do domu, wrzucam wszystko na Maca i lecę z montażem. Także dzięki wielkie za oglądanie, możecie zostawić lajka, subskrypcję i komentarz. Będę bardzo wdzięczny, szczególnie za komentarze i opinie, co wy sądzicie na temat tego typu formy filmów. No i cóż, do usłyszenia. Cześć!